czwartego września zbliża się nieubłaganie, co za tym idzie moja klasa maturalna. I z jednej strony ja bardzo żałuję, że poszłam do technikum, bo chciałabym mieć możliwość skończenia tej szkoły rok wcześniej jednak, ale jak tak sobie myślę, to ja dalej nie <laughs> jestem gotowa na tą klasę maturalną. Za cel na sierpień postanowiłam sobie jedno, przygotować się w nim na tyle dobrze, żeby we wrześniu nie musieć się już przejmować jakimiś pierdołami. Ja jestem dumna, że zrobiłam te rzeczy przed tą klasą i rozpoczęciem, bo ja znam moich nauczycieli, okej? To nie będzie przyjemny początek roku szkolnego. Na wstępie jeszcze jedną rzecz. Ja jestem osobą, którą matura niesamowicie stresuje. Został, no nie już nie rok, ale jak odkąd został tak rok, to generalnie codziennie nie ma dnia, żebym o tym nie pomyślała. Zacznijmy od tego, od czego ja zaczęłam e, myśleć, że wypadałoby się za siebie wziąć. E, mianowicie obejrzałam sobie filmiki na YouTubie i ja, ja tak popadłam w taki trans oglądania tych wszystkich filmów. Od przygotowań do matury po reakcję na wyniki osób, które już są po maturze i już są po studiach, które mają jakieś typy, tipy odnośnie matury stricte, bo ja na przykład nie wiem jeszcze, co mnie czeka. Wiem, że mogę im jakkolwiek zaufać. Mam dwie osoby takie, które najbardziej do mnie trafiły. Jedną z nich jest Pola Amelia, drugą Aleksandra Żelazowska, która mówiła o swoich notatkach i bardzo mnie to przekonało. I ufam im bardzo mocno. Ja zakupiłam sobie rzeczy z polecenia i ja wierzę, że się nie zawiodę. Też każdy jest indywidualny, natomiast nie wiem, no do mnie trafiło, no. <laughs> Jeszcze generalnie póki jest ten czas Backtoschool i kupowania tych wszystkich rzeczy i tego, że te wszystkie rzeczy dostępne są w tych sklepach i nie trzeba będzie tego szukać później online gdzieś. Plus teraz są promocje, tak? To jak już jesteśmy na tych segregatorach, to się mogę pochwalić, jak sobie to rozplanowałam. Eee, najgrubszy jest do przedmiotów zawodowych, bo moja klasa maturalna równa się również zakończeniem moich e, wszystkich poczynań związanych ze zdobywaniem kwalifikacji w moim technikum, także najgrubszy e, segregator będzie właśnie stworzony do tego. Jeszcze jakby mi zależało na tej kwalifikacji. Trzy mniej więcej takiej samej grubości. E, nie wiem, jak to rozdzielić, e, bo nie wiem jeszcze, czy będzie sens robienia sobie czegoś takiego do WOS-u. Wiem, że na pewno będę miała chcę, na pewno będę chciała mieć segregator na polski, na pewno na karty pracy z angielskiego. Jeden albo zostaje na matematykę, albo na W O S. Kolejnym punktem związanym z kupowaniem rzeczy jest kupowanie wszelkich repetytoriów vademecum. To będzie dalej dostępne, owszem. Ja na przykład część moich książek wystawiłam już w wakacje i część książek w wakacje się sprzedała, więc wiem, że potem może być ciężej ze znalezieniem czegoś, szczególnie że jakby to jest nowa formuła matury, ta, która jest od teraz, jakby od tego roku, więc ludzi, którzy sprzedają używane egzemplarze, nie ma aż tak dużo, więc lepiej się w takie rzeczy zaopatrzyć wcześniej. Samo zrobiłam też na wszelki wypadek z takimi magicznymi zbiorami zadań, znaczy to są arkusze maturalne. W tym momencie ogromny problem z dostaniem czegoś sensownego do W O S-u. Tego typu rzeczy na Olixie czy tam innym skupie książek używanych pewnie nie ma teraz aż tak dużo, także Mówię to tutaj dlatego, że ja zawsze brałam się za kupowanie takich rzeczy w późnym wrześniu albo nawet w październiku. Zdarzało się, więc teraz już się nauczyłam, że faktycznie opłaca się bardziej za to zabrać wcześniej niż później. Wiem też, że równie ciężko może być ze znalezieniem korepetycji, więc to jest kolejna rzecz, za którą wydaje mi się lepiej zabrać się wcześniej, bo znam osoby, które już w tym momencie uczęszczają na korepetycje, a na dobrą sprawę rok szkolny jeszcze się nie zaczął. I wszyscy wiemy chyba, jakie są ceny korepetycji aktualnie, więc też im wcześniej, tym lepiej. Ja też zainteresowałam się kursami maturalnymi z przedmiotów typu matematyka i angielski, bo na to też są zapisy, na to też yy, trzeba wiedzieć, ile przeznaczyć. Organizacja przestrzeni i czasu, tak sobie zapisałam ten punkt. Yy, I oprócz posprzątania wszystkiego, ja posprzątałam chyba każdy najmniejszy fragment w tym pokoju. Nienawidzę bałaganu, tak mnie to <laughs> rozprasza. I to odnośnie organizacji przestrzeni. Natomiast, uwaga, uwaga, tą magiczną rzecz, którą stworzyłam już w lipcu, ale jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, to polecam zrobić to teraz, póki jest jeszcze czas na spokojne przemyślenie tego. Mianowicie planer maturalny. To jest planer, który ja mam rozpisany już od sierpnia właściwie. Jak mi idzie, nawet względnie, jakby trochę na niego poświęciłam, żeby było to rozpisane sensownie, typu na sierpień jest naprawdę bardzo mało, bo jednak dalej są to wakacje. E, tutaj z miesiącami tych rzeczy jest coraz więcej i mam tu wszystkie przedmioty. Mam tu e, pozaznaczone kolorami, co jest epoką na polski konkretną, co muszę przeczytać, e, co jest na rozszerzeniu moje z polskiego, co jest matematyką, angielskim i W O S-em, żeby, y, ja jestem wzrokowcem, więc jakby też generalnie on jest w większości do marca, potem jest już spokój, więc jeśli będę miała jakąś obsuwę, to jakby jest czas na naprawienie tego później. Jestem bardzo szczęśliwa, że udało mi się zrobić to w ten sposób. A i kupiłam sobie taki klasyczny kalendarz. Czy będę go używać? Nie mam zielonego pojęcia, ale on jest fajny, bo o, wkleiłam sobie, jakie oceny powinnam mieć z jakiego przedmiotu. Fajne. Czy, no, czy będę tego używać? Nie wiem. Ale ja lubię takie y, starodawne metody zapisywania sobie rzeczy. Ostatni punkt, za który ja się jeszcze nie zabrałam, a powinnam, bo to jest u mnie największy problem, czyli motywatory. I chodzi mi tu o to, że mi generalnie strasznie ciężko się do szkoły wstaje. Strasznie. Jak jakby jeszcze wiem, że widzę pogodę na zewnątrz w zimę i wiem, że godzinę drogi mam do przebycia, to mi się nie chce, potem ta motywacja spada i zaniedbuję wszystko tak strasznie, że jakby potem ciężko jest z tego wyjść z powrotem do tego stanu, gdzie chciało mi się robić rzeczy i się uczyć i generalnie tak. Jestem osobą, która lubi mieć postawiony cel konkretny. Zrobiłam też listę ocen, do jakich dążę w ciągu tego roku szkolnego. Wiem, co chciałabym osiągnąć. Mam moje predictions maturalne, jeśli chodzi o procenty, ile bym chciała z czego mieć.
Ale dobra, to dalej nie jest wystarczający motywator, bo rano wstanę i stwierdzę, że mam to tak naprawdę. Po pierwsze, mnie mo- bardzo motywują jakieś filmy e, typu y, dziewczyna, która chce iść na Harvard i coś tam, coś tam. Muszę sobie takich poszukać. Dwa to wszelkie filmy, seriale, książki. Nie wiem co jeszcze o tematyce prawniczej, gdyż jest to kierunek, w którym też chciałabym zmierzać, także to daje mi ogrom motywacji do robienia czegokolwiek. Piosenki typu, nie wiem, w sumie nie przychodzi mi teraz do głowy, ale taka dobra playlista. Dasz radę, zrobisz to! <laughs> Tylko piosenki, które dają energię do życia, takie do tańczenia nawet. I wtedy może będzie mi się chciało podnieść z łóżka. Może. Zastanawiam się, co jeszcze mogłabym sobie dodać do mojego życia, bo ja naprawdę mam problem z, mo- z moimi spadkami motywacyjnymi. Chociaż na dobrą sprawę nawet ten planer jest dla mnie jakimś motywatorem, co bądź przydałoby mi się coś takiego jeszcze bardziej dziennie. W sumie największe przepływy motywacji mam, jak coś się dzieje. Jeśli mam dobrze zaplanowany dzień i wiem, że muszę zrobić strasznie dużo rzeczy, to wstanę o wiele szybciej niż jak wiem, że mam zrobić tylko dwie rzeczy. Jakby do, gruntem jest też dobrze zaplanować sobie dni, tylko że no nie każdy jestem w stanie zaplanować, bo nie przewidzę wszystkiego, co stanie się w szkole. Trzymam za siebie kciuki, nie tylko za siebie. Będzie dobrze. Polecam zapytać się na początku roku nauczycieli o zajęcie dodatkowe. I lepiej zacząć na początku roku i potem się nie stresować, że zostało mało czasu, niż żeby wziąć się za to za, na ostatnią chwilę. Montuję teraz ten film i tak mnie wkurzają te pasemka, które mi cały czas opadają na twarz. Nie czułam tego, jak nagrywałam. Przepraszam.